Jestem taki dobry z Greenpeace'u i te zwierzęta tam przechodzą traumy. No. Jeżdżą samochody, jeżdżą na, na motorach, na, na jednym kole, na przednim kole jeżdżą i potrafią pierdolnąć głową, kurwa, w filar mostu. I urywa głowę, i cieknie krew, i ja pierdolę, i później kapie na, na szyny, i tramwaj hamuje, no, żeby hamować, bo jest za duży poślizg, i przejechał ten, wycieczkę zoologiczną, nie, z tego, no, z downami, z zakładu jakiegoś, kurwa, dla obłąkanych. Obłąk, o, o, jestem obłąkany, o, jestem obłąkany, o, jestem obłąkany. O, ja pierdolę, ja pierdolę, o, ja pierdolę, ja pierdolę, o, ja pierdolę, ja pierdolę. Nie, no i tacy właśnie tam stali na przystanku i tramwaj nie wyhamował i przejechał po, po głowach. I, i znowu, znowu dużo krwi i tego, tej mazi tam. A że było to w lipcu, to od razu muchy, chmara much, kurwa, jak plaga egipska, kurwa, jak wielkie morze krwi, ja pierdolę, wszyscy się potopili we krwi. Jeszcze oddychasz, nie, już nie, już się topię od krwi, już nie mogę, jo.